Witam Państwa bardzo serdecznie. No i kolejny dzień i kolejny etap tragi, komedii, farsy polskiej. Gdy ja, drodzy Państwo, przyglądam się temu niszczeniu, codziennemu dosłownie niszczeniu tego kraju, to załamuję ręce. Załamuję ręce, nie wiem dosłownie, kto mógł do tego doprowadzić. W zasadzie wiem, kto do tego doprowadził oczywiście, bo teraz robi to koalicja 13 grudnia, ale wierchuszka pisowska już myśli o tym, żeby do władzy się dostać. Mateusz Morawiecki, prawda, też już sobie myśli o tym, że karierę będzie robił zaraz po tym, jak prezydenturę obejmie Karol Nawrocki. Hołownia już też myśli także o tym, żeby przejść na stronę tej nowo tworzącej się koalicji z PSL-em, prawdopodobnie z Łże Konfederacją, więc dużo się rzeczy dzieje, a Donald Tusk, słuchajcie, siedzi przed telewizorem dzisiaj. Donald wystąpił w Googlebox. Znacie ten program. Ja sobie rzuciłem okiem, co to w ogóle jest, gdy przeczytałem artykuł zatytułowany właśnie w ten sposób. Donald występuje w Googlebox. To jest artykuł, jak grupa ludzi tam zebranych gdzieś w internecie siedzi przed telewizorem i komentuje to, co widzą na ekranie. Więc Donald dzisiaj w czasie lądowania tej kapsuły ze Sławoszem Uznańskim, który powraca tam dumnie, prawda, z tego kosmosu, Sławosz Uznański wraca na ziemię i Donald, drodzy Państwo, komentuje.
To jest ta kapsuła. Jest. Chyba wylądował. Mam nadzieję, że on umie pływać.
Witamy w domu.
No, witamy w domu to chyba za wcześnie powiedziane, nie? No ale chyba się udało. No, Bogu dzięki, chyba wszystko okej.
No, to jest ta kapsuła. To jest ta kapsuła. Chyba wylądował. Chyba się udało. Mam nadzieję, że on umie pływać. Chyba wszystko jest okej. To jest pokazówka antypolskiego premiera Donalda Tuska. Przecież to jest wariat kompletny. To jest wariat kompletny. On wykorzystuje najbardziej banalną, trywialną, bym powiedział, rzecz, żeby pokazać ludziom, że on jako wielki ojciec tego narodu, prawda, troszczy się o powracającego z kosmosu Sławosza Uznańskiego. No, rzecz naprawdę, drodzy Państwo, która się w głowie nie mieści. Ja myślę, że oni powinni, ci politycy oczywiście, z całą pewnością, występować w tego typu programach. Wyszłoby nam to na dobre z całą pewnością, bo ten rząd trzeba po prostu zastąpić. Ale wszystko wskazuje na to, że jednak nie uda nam się tego zrobić. Drodzy Państwo, mamy do czynienia z kolejnym pożarem teraz w kraju. Kolejny pożar, słuchajcie, w Siemianowicach Śląskich. Płoną zakłady tworzyw sztucznych, służby i straż pożarna zastanawiają się łaskawie, czy czasami To nie jest akt dywersji. Czasami, słuchajcie, tyle podpaleń to chyba nie było w ogóle w całej historii Polski. Nie tylko od roku 89. Przecież wiadomo, że jest to działanie celowe. Eliminacja tego polskiego przedsiębiorcy, a na jego miejsce wprowadzenie już za niedługo zewnętrznego podmiotu gospodarczego. I teraz w tej całej sytuacji, gdy mamy tą wystawę także w Gdańsku, prawda, nasi chłopcy, Tusk nie reaguje, on nie reaguje na nic, na nic zupełnie nie reaguje ten człowiek, absolutnie. W zasadzie robi z siebie pośmiewisko, wykorzystując funkcję premiera do pokazywania siebie w błazeńskiej pozycji, prawda, siedzącego przed telewizorkiem i komentującego nieznaczące lądowanie jakiegoś tam polskiego kosmonauty, za którego Polska musiała, za pobyt w kosmosie, Polska musiała zapłacić naprawdę grube pieniądze, a wszelkie badania, które ten Sławosz tam miał rzekomo w tym kosmosie przeprowadzić, i tak zostaną przede wszystkim przejęte przez Stany Zjednoczone. Tutaj ludzie się wypowiadali, drodzy Państwo, wielu mówiło, że przecież są problemy na granicy, że mamy całą masę problemów, a on siedzi i komentuje, prawda, program, jakby występował w Googlebox. Jest to parodia, ja mówię, jest to jeden wielki upadek tego państwa. Tu piszą ludzie w ogóle, ludzie nie zostawiają na nim suchej nitki, to jest jedna wielka kpina z tego człowieka. Ale oni, drodzy Państwo, bo nie tylko Tusk. Tusk ma emeryturę powyżej 30 tysięcy złotych miesięcznie. Zobaczcie, on się dopracował takiej emerytury. Co on zrobił dla tego kraju? Co zrobił dla tego kraju ten człowiek? Wskażcie mi choć jedną naprawdę rzecz godną tego, żeby on w ogóle na jakąkolwiek emeryturę zasłużył. Lepiej niech się zainteresuje, ile trzeba czekać na termin u jakiegokolwiek specjalisty w NFZ, bo to jest dramat. No i ludzie wypisują takie rzeczy po prostu. Matko, co za dziecinada, ma pan czas tak siedzieć i telewizję oglądać, nie ma pan ważniejszych spraw na głowie. Pan poczyta wpisy Morawieckiego, Obajtka, Jabłońskiego i wielu innych, to może się pan dowie, co się w państwie dzieje. Ludzie piszą takie komentarze. No ja bym jednak wpisów Morawieckiego nie czytał z całą pewnością. Ktoś dodaje kolejny komentarz. Dzięki, panie premierze, już zabieram się do roboty z memami. No i tak się toczą te sprawy w Polsce. Żaden problem nie jest rozwiązany, ale mamy za to memy i się cieszymy. Przyjdzie nowa władza, będziemy mieli nowe memy i nowe problemy, prawda? Bo ja nie wierzę, że jakikolwiek problem w tym kraju zostanie rozwiązany, chyba że za ten kraj weźmie się wreszcie rząd stworzony przez pana Grzegorza. Po pierwsze, to nie jest pan Tusk, to nie jest żaden pan, to jest po pierwsze.
Czy to normalne, że premier ciągle siedzi przed telewizorem? Tak wynika z jego tweetów. No tak, bo tu jest Iga, prawda, Świątek, to też trzeba się pokazać. Jak to on wspaniale kibicuje, prawda, jakim to on jest wielkim patriotą, jak to on, prawda, przeżywa z narodem te emocje sportowe, nic nie warte zresztą. To też jest dobra forma promocji tego, że się coś robi, tym bardziej, że sam powiedział, że trzeba się wziąć do roboty, drodzy Państwo. Przecież wiadomo, że on się do żadnej roboty nie weźmie. Ja zakładam, że jego koniec, drodzy Państwo, jest bliski i tego bym sobie naprawdę życzył, żeby to wszystko wreszcie runęło. No ale co zrobić teraz, drodzy Państwo, w tej sytuacji? Jakie ruchy możemy wykonać? Jakie ruchy, kiedy nawet najbardziej intensywna, poparta argumentami diagnoza sceny politycznej dotycząca krytyki tego, co oni tam robią, zostaje spychana gdzieś na margines, jest zresztą tępiona przez algorytmy, prawda, YouTube'owskie czy w innych mediach także. Każda krytyka tego antypolskiego rządu jest mainstreamowo tępiona. Zawsze się znajdą jacyś poplecznicy, jacyś ludzie hołdujący idei koalicji 13 grudnia, czy powracającej na scenę naszych wydarzeń idei pisowszczyków, prawda? To jest powrót do starego systemu, do starego bałaganu. A to właśnie z tym Polacy powinni chcieć zerwać. A tak mamy to, co mamy, czyli wariat poganiany wariatem, ludzie niekompetentni, ludzie szaleni, ludzie obłąkani. Zobaczcie, gdybyście byli na miejscu na przykład takiego jednego tam ministra, jakiegoś premiera, nawet to już nie mówię, bo to byłby wstyd nosić brzemię takiej hańby na sobie, słuchajcie, i nic sobie z tego nie robić. Ci, którzy mają choć, prawda, odrobinę sumienia, już by się zastanowili, czy nie należy się w głowę puknąć. Przecież to jest rzecz, która ostatecznie na kartach historii będzie zapisana jako zdrada najwyższa. Ale u nas to przechodzi. W dzisiejszych czasach nie ma już absolutnie nic. To jest jeden wielki upadek ludzkości, szlachetności i jakiejkolwiek kultury. Zresztą przy aprobacie tego narodu polskiego, tych Poliniaków, prawda, którzy przepędzą wszystko, co szlachetne, co dobre, co uczciwe, co także stawia przy tej okazji jakieś wymagania, co chce państwo na wyżyny wznosić i zastępują to po prostu takim zaprzaństwem. Także mówię Państwu, Donald Tusk występuje w Google Books. I ja myślę, że tam powinien sobie miejsce znaleźć już na stałe przynajmniej ten parodysta, ten komik, ten satanista, patologiczny kłamca, znalazłby wreszcie zajęcie godne swojej zaplutej fałszem istoty. Pozdrawiam bardzo serdecznie.